To, z czym dzisiaj do Was przychodzę, jest magią w czystej postaci. Historia naturalna magii, wydana przez wydawnictwo Harper Kids. To jest piękna książka, nie tylko magiczna tak naprawdę. O tym właśnie za chwilę, ale zanim to zrobię, zobaczcie, zupełnie nie przypadkiem trzymam też inną książkę wydaną w tej serii, Historia naturalna wróżek. Piękna, przepiękna, przecudowna książka, o której już bardzo, bardzo, bardzo dużo rozmawialiśmy i na blogu Aktywne Czytanie, i na Instagramie, i w grupie na Facebooku Aktywne Czytanie. To jest coś bardzo oryginalnego. Recenzja jest na blogu, więc wystarczy, że wpiszecie w lupce na blogu tytuł tej książki, czyli Historia naturalna wróżek. Jest filmowa, zaglądamy ze szczegółami i zachwycamy się właśnie tymi ilustracjami. No a teraz przyszedł czas, żebyśmy zachwycili się historią naturalną magii. Autorka jest ta sama, natomiast różni są ilustratorzy w tych książkach, więc jest coś innego, coś równie pięknego. Patrzcie, jak błyszczy, widzicie? To jest super i już jest magicznie. W ogóle ta okładka jest bardzo, bardzo piękna i samo wydanie jest prześliczne. Zobaczcie, jak wygląda wyklejka, no już się można zachwycić. A pomysł na książkę autorka ma, no w zasadzie na serię, dosyć podobny, bo mamy tutaj takie listy z przeszłości, takich badaczy, którzy, tak samo też było właśnie we wróżkach, którzy coś kiedyś odkryli i mamy podążanie ich śladami i ich odkryciami. Nota od wydawcy. Książka, którą masz w ręku, została odnaleziona w 1951 roku w Muzeum Czarnoksięstwa i Magii, znajdującym się w Kornwalii w Anglii. Stanowiła część zbioru ofiarowanego przez nieznanego darczyńcę i spoczywała w skrzyni opatrzonej napisem Nieprzejrzane. Między kartkami znajdował się list i właśnie ten list możemy tutaj przeczytać. List napisał Konrad Gessner i ten list adresowany jest do wnuka. To jest super świetny pomysł, żeby tak wprowadzić w całą, całą historię, dlatego że my już czytając takie zapiski z przeszłości, odkrycia, dumania nad magią, zastanawiamy się i wkręcamy się, po prostu chcemy wiedzieć, co się wydarzyło dalej. Konrad zostawił nam tutaj zapiski i my je wszystkie poznajemy. Krótka historia magii. I zobaczcie, mamy tutaj starą, dobrą Babę Jagę. Informacje o niej, o Merlinie, o czarownikach, czarnoksiężnikach, o tym wszystkim, co mieści się w słowie magia.
Ale myk polega na tym, i podobnie było przy wróżkach, że autorka podaje nam tutaj też prawdziwe informacje o roślinach, o zwierzętach, o gwiazdach, o tym wszystkim, co może kiedyś ludzie uznawali za magiczne. My dzisiaj potrafimy trochę więcej na ten temat powiedzieć, pewne zjawiska wyjaśnić i wytłumaczyć. Natomiast jest wiele też rzeczy, o których my nie umiemy powiedzieć, że je tak do końca rozumiemy i wszystkie tutaj są zebrane i my się nad nimi zastanawiamy w sposób trochę naukowy, a trochę taki właśnie wierzeniowy, powiedziałabym, symboliczny, więc to jest rewelacyjne połączenie. Idziemy przez historię i samo to, że idziemy przez różne lata historii, jest też lekcją historii, więc można uczyć po prostu na sucho, albo można uczyć z perspektywy ekonomii, wojny lub czegokolwiek innego panujących na tronach, a można też uczyć historii z perspektywy magii i wierzeń. I ja uważam, że ja bym się jarała, jakbym miała taką lekcję historii. Poznajemy tutaj właśnie wierzenia na różnych kontynentach i w różnych miejscach na świecie i przechodzimy do takiej części rodzaje magii. No bo właśnie, mamy wróżbiarstwo, mamy wróżenie z minerałów. Pamiętaj, każdy jasnowidz odczytuje układ kamieni na swój sposób, więc nie dziw się, jeśli usłyszysz różne wersje z ust różnych wróżbitów. Można też wróżyć z kości. Jest oczywiście wróżenie z kart tarota. Mamy tutaj pokazane karty tarota i opisane ich znaczenie. Mamy też astrologię, no tego nie można pominąć, więc obserwowanie ruchu planet krążących wokół Słońca i próba odnalezienia odpowiedzi na pytania związane z naszym losem. Jest tutaj taka notatka w dzienniku astrologa z lutego 1602 roku. Znaki zodiaku mają sens magiczny tylko wtedy, gdy są połączone z rządzącą nimi planetą. Ta magiczna praktyka pozwala przewidywać pogodę. Na mapie sprawdzam, że znajdujemy się w znaku ryb. Potem patrzę w niebo. Widzę przez lunetę, że Neptun jest na średniej orbicie. Jasny punkcik pokazuje, że planeta znajduje się najwyżej i dlatego jest planetą rządzącą. Układ ryb oraz Neptuna mówi mi, że najbliższy tydzień będzie chłodny, mglisty i deszczowy. O znakach zodiaku też oczywiście tutaj jest. Są informacje o przepowiedniach Nostradamusa. Jest numerologia. To jest coś, co ja nawet pamiętam te wszystkie numerologiczne wyliczanki ze szkoły. Jaki masz charakter, co cię spotka w życiu. I oczywiście, że to była zabawa, ale numerami można na przykład zaszyfrować jakieś wiadomości, można rozmawiać. Pierwszym numerologiem był Pitagoras, który uważał, że światem i ludźmi rządzą matematyczne reguły. Więc tutaj zobaczcie, mamy zderzenie typowo edukacyjnego podejścia z magią. Jest też chemia, a konkretnie alchemia, czyli znowu połączenie magii z typowo naukowymi informacjami. To, co kiedyś ludziom wydawało się wow, albo takie no właśnie nie do ogarnięcia rozumem. My dzisiaj oczywiście rozumiemy i potrafimy sobie sami wykombinować różne eliksiry, na przykład uzdrawiające nas lekarstwa. Bardzo fajny temat to źródła magii. I tutaj skłaniamy się, po prostu robimy ukłon w kierunku ziemi, w kierunku natury, w kierunku energii czerpanej ze słońca, z księżyca. Bardzo mi się to podoba. Cała historia Matki Ziemi, w sensie to, za co no tak naprawdę powinniśmy jej podziękować. Mówimy o ogniu, mówimy o kamieniach. Też fajny rozdział, amulety i talizmany. No i tutaj już potrzebna jest wiara, taka wiara w to, co w tym talizmanie jest zaklęte, zamknięte. Pokazane jest, z jakich materiałów są robione najróżniejsze talizmany. I przechodzimy zgrabnie do świata roślin magicznych, roślin. Słynny, wiecie, czosnek, który odstrasza wampiry, to tylko wierzchołek całej góry. Są rośliny niebezpieczne, które też były uznawane i gdzieniegdzie nawet są za magiczne. To samo dotyczy drzew. Tutaj mamy cały rozdział o świętych drzewach. Z drzew, jak kojarzymy, proszę bardzo, różdżki. Przecież różdżki robi się z drewna i to też wiele zależy od tego, jakie drzewo wybierzemy do wykonania różdżki. O, pomocnicy czarownic, czyli zwierzęta z magiczną mocą. Mamy tutaj fretkę, zająca, kota, który jest najbardziej popularnym zwierzakiem, jeśli chodzi o pomaganie czarownicom. Mamy psy, szczury, sowy, wiadomo, Hogwart. Są tutaj też magiczne dni tygodnia. Wszystko tak naprawdę jest magiczne, jak się wkręcimy w ten temat i zaczynamy się nim bawić. A zobaczcie, co my mamy na tej stronie, która jest bardzo, bardzo, bardzo wyjątkowa. Otwiera się ją w ten sposób i czyta się ją właśnie w pionie. Mamy magiczne akcesoria. To są na przykład karty tarota, to może być właśnie różdżka, to może być kapelusz, to mogą być najróżniejsze rzeczy. Jeśli chcecie je poznać, trzeba się zagłębić właśnie w ten rozdział. I to jest koniec. Z tym, że koniec tak naprawdę nie jest końcem. Mamy tutaj list od Konrada, który nadal opisuje nam, gdzie on teraz pojedzie i jakie teraz przeżyje przygody. I my doskonale wiemy, że jeżeli przed nim są jakieś kolejne przygody, to jest jeszcze więcej magicznych rzeczy do odkrycia. Słuchajcie, takie lekcje matematyki, języka, biologii, historii, takie lekcje to ja bym chciała mieć w szkole każdego dnia.